Od urodzenia jestem i czuję się kobietą. Brat komuną. Brec z komuną. Bo mi zaburzenie stwierdzili, bo miałem pomalowane paznokcie. Coś niski poziom testosteronu. Ty miałeś jakieś wahania hormonalne kiedyś? Że ja czuję po prostu takie ciążenie. Jak, jakby w drugą stronę. Wie pan, tak między nami facetami to. A no, podstawa to testosteron. No i co pomyślałeś? Przecież nie może powiedzieć. Bo to marzenie się nie spełni. Nie może powiedzieć, bo się nie spełni. Tato, ty jesteś pedałem? Hmm. Największym problemem, jaki mamy, jest problem naszych relacji z otoczeniem. Przede wszystkim z ludźmi najbliższymi, z którymi wiążą nas jakieś emocje. Pamiętnie, jakiś zeszyt, i mówisz mi, że jesteś kobietą. Czy powiedziałeś o dzieciach? Zastanawiałeś się nad tym? Czy ja kiedykolwiek byłem złym mężem? Nie, nie byłeś!